To o Karate Kidzie to seks wzór? Nie. To święta prawda. Jak się zwał twój trener? Ten mały Hinol. W pierwszym filmie. We wszystkich trzech. Czemu nie było cię w czwartym? Jak się zwał ten twój mentor? Chyba powinieneś pamiętać. Miyagi. Kurde. Pan Miyagi. On też miał pierwowzór. Miał pierwowzór. A jemu zapłacili? No jasne. Wyobraźcie to sobie. Gdyby nakręcili film o nim i nie zapłacili za ten film. Zdrowie pana Miyagi. To nasz hymn. Lecą do nieba wysoko jak trzeba i jak marzenie żyją oka mgnienie. Szczęście mnie omija, szukałem go tu i tam, lecą mydlane bańki, a ja ciągle jestem sam. G S E. A ja ciągle jestem sam. Guza. Jankes. Co robiłeś z G S E? Nie znam ich, jestem turystą. No to musimy ci coś dać na pamiątkę. Uśmiech a la Chelsea. Nie, proszę. Przyjmujesz kartę American Express? Major pewnie tak urządził parę osób, by jeszcze ci z G S E nie porzucali swoich. My nie porzucamy swoich.
Zasraniec ucieka. Biegiem. Lecę po wóz. Gdzie on jest?